Cześć kochani, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem się z wami podzielić pewną sprawą. Mianowicie, ostatnio w naszym pięknym mieście Giżycku odbyła się gala wręczenia nagród świętego Brunona. Mieliśmy takiego farta, taką przyjemność dostać nagrodę, wyróżnienie w kategorii turystyka w 2021 roku. Chciałem wspomnieć wam o tym, dlatego że te emocje wróciły do mnie ostatnio na nowo. Dlaczego? Dlatego, że właściwie miałem okazję być na takiej gali pierwszy raz. Gala odbyła się w Giżyckim Centrum Kultury. Była to po prostu duża impreza, zakończona koncertem Piotra Cugowskiego. Natomiast nasza gala odbyła się w czasie, kiedy jeszcze były te wszystkie obostrzenia wariackie. No i niestety werdykt usłyszałem wyłącznie oglądając na YouTubie live'a. Więc nie mogłem tych emocji tak uwidocznić, uwypuklić, jak tegoroczni laureaci, czy też ci z poprzednich edycji. Po prostu wyszli na scenę i powiedzieli parę słów, podziękowali. To było fajne. Zabrakło tego w tym czasie, kiedy właśnie my dostaliśmy nagrodę, ale no niestety nie byliśmy w stanie przeskoczyć tego z racji właśnie no, kajdan nałożonych na społeczeństwo. Tutaj przypomnę wam jeszcze, jak wygląda taka statuetka. Jest dosyć ciężka, pokaźna, wykonana bardzo fajnie. Zachęcam wszelkich działaczy aktywnych, czy pilotów, czy nie tylko, jakichś tutaj oglądających ten kanał, te filmy, żebyście działali na rzecz waszego miasta, waszej okolicy jakiejś tutaj, róbcie coś, no bo po pewnym czasie na pewno zauważone zostaną te starania. Nam to też nie przyszło od razu, tylko musieliśmy troszeczkę popracować na to no i fajnie. I naprawdę mega wielki zaszczyt, że coś takiego no, mogliśmy przeżyć. Z tego miejsca chciałbym pogratulować serdecznie wszystkim laureatom edycji, no zwłaszcza laureatom z kategorii turystyka, ponieważ no, w tej kategorii też my się znajdowaliśmy. Działajcie, róbcie coś, bądźcie aktywni, to na pewno do was wróci. Pozdrawiam serdecznie, Dominik Kaźmierczak, Motolotnie Mazury. Widzimy się w następnym filmie. Cześć.
Serdecznie dziękuję i gratuluję Wam, pilotom, którzy codziennie niemal przemierzacie to nasze mazurskie niebo, pokazując Giżycko i okolice z lotu ptaka naszym mieszkańcom, jak również turystom. Piękno tej krainy właśnie dostrzega się najlepiej, będąc na górze. Rozwój transportu lotniczego jest przesądzony i wiemy doskonale o tym, że najbliższa przyszłość będzie właśnie związana z ruchem lotniczym. To, co robicie jako prekursorzy w Giżycku, jest właśnie tym kierunkiem chyba, który powinien być w tej chwili najmocniej akcentowany. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję waszej jakości, pomysłowości, waszych bezpiecznych lotów. Sam kiedyś byłem Członkiem pokładu, powiedzmy członkiem załogi motolotni i wiem, że to są niezapomniane chwile, kiedy właśnie przemierza się te przestrzenie powietrzne nad jeziorami, lasami, nad Giżyckiem i dostrzega się piękno wówczas Wielkich Jezior Mazurskich. Wszystkiego najlepszego, dalszego rozwoju waszych pomysłów i bądźcie bezpieczni na górze, jak też i oczywiście na ziemi.